Widzowie! Oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po 400 Robuxów. Aby być aktywnym fanem, musisz oglądać każdy film do końca, ładnie komentować, lajkować i podbijać film. Wybiorę również parę osób z komentarzy, które napiszą najlepszy komentarz. Wyniki konkursu 17 listopada.
O hej, Kalilka, jak dobrze znowu cię widzieć.
Siemanko, no w końcu się widzimy, mam do ciebie pytanko. Czy ty masz w ogóle więcej przyjaciół oprócz mnie?
Wiesz co, jeszcze nie. Ludzie zazwyczaj mnie nie lubią i bardzo mi smutno. Mówią mi, że jestem biedna i brzydka, bo bekon. Więc nie chcę takich przyjaciół, co mi tak cały czas gadają. Pewnie mnie zrozumiesz, o co chodzi.
Tak, kochana, nie przejmuj się takimi ludźmi. Ja uważam, że jesteś bardzo kochaną i fajną dziewczyną. Jestem pewna, że znajdziesz więcej przyjaciół, bo jesteś po prostu normalna.
Haha, dzięki, nie myślałam, że tak o mnie myślisz.
Ale mam spam na czacie!
Coś się dzieje, czy co? Potrzebujesz pomocy?
Haha, nic specjalnego. Grupka mi pisze, żebym dołączyła do nich. Chcą pograć w jakieś gierki, może dołączysz do nas. Pewnie się ucieszą.
Wiesz co, nie jestem tego pewna. Myślę, że się tam nie wpasuję, bo jestem biedna.
Nie bój się, to są naprawdę dobrzy ludzie, nie są toksyczni. Obstawiam, że chętnie się z tobą zakolegują. Dawaj, wbijaj do nas.
Wiesz co, może następnym razem z tobą pójdę. Jeszcze nie czuję się pewna, aby to zrobić.
Oki, luzik, nie będę cię zmuszać, abyś dołączała, skoro się nie czujesz pewna. Ja mam wielką ochotę w coś pograć, więc dołączę do nich, nie obrazisz się?
Nie coś ty leć śmiało i idź pograj.
Super, to jak skończę, to się zgadamy i pogramy znowu razem.
Oki to papa bestii!
Papa, w kontakcie!
Kurczę, ale ona jest miła, bardzo ją lubię. Chciałabym z nią jeszcze pograć, ale no cóż, niech pogra na grupce. W takim razie pogram sama i może znajdę kogoś do grania. Tylko kto będzie chciał się ze mną zakolegować, skoro nie mam robuxów?
Pół godziny później.
Haha, czego ja oczekiwałam? Jak zwykle to samo. Myślałam, że znajdę jakąś ekipkę, ale każdy mnie opluł, to takie smutne. Tęsknię za moją bestilianką. Mam nadzieję, że znajdzie czas dla mnie. I poza tym marzą mi się robuxy. Wtedy mogłabym zmienić swojego ohydnego skina. Może wtedy by mnie ktoś jeszcze polubiał.
Cześć, Bekonie! Czy chcesz zmienić swoje życie?
Co? Kim ty jesteś i czemu do niego gadasz?
To ja jestem systemem Roblox.
Co jest? Ty możesz gadać? Ja już nic nie rozumiem.
Nie pytaj mnie o nic ponownie, ty bekoniaro! Odpowiedz mi po prostu na pytanie. Czy chcesz zmienić swoje życie?
Dobra, wyluzuj, po prostu mnie zaskoczyłeś. Nie wiedziałam, że takie coś istnieje. Oczywiście, że chcę zmienić swoje życie.
W takim razie dam ci 5 zadań, jeśli je wykonasz. Dostaniesz od systemu 1 000 000 Robuxów. Czy chcesz wziąć udział w tych zadaniach?
Co? To niemożliwe? Czy to są jakieś żarty, czy co? Nie wiedziałam, że istnieją jakieś zadania na Robuxy.
Ostatni raz ostrzegam, skończ zadawać swoje głupie pytania. Naprawdę jesteś taka tępa, czy tylko udajesz?
Ojejku, przepraszam, już tak nie będę mówić. Po prostu jaram się, że mam taką możliwość. Powiedz mi, co muszę zrobić, aby dostać Robuxy.
Przed powiedzeniem ci tego muszę powiedzieć ci coś ważnego. Te zadania są sekretem, nie możesz nikomu o tym mówić. Jeśli powiesz, twojego Robuxy znikną, rozumiesz?
Oki, to zaczynajmy. Akceptuję wszystkie zasady.
Pierwszym zadaniem jest, abyś znalazła jakąś bestii.
Co? Ja mam sama z tym problem? Jestem tylko bekonem. Nikt nie chce się kolegować z bekonem, to jest nie do zrobienia. Sam nie widzisz, jaki mam z tym problem?
To twoje zadanie. Nic ci nie poradzę. Masz się postarać i wykonać.
No dobra, dobra, nie denerwuj się już, spróbuję to po prostu zrobić.
Vanessa dołącza do gry 99 nocy w lesie.
To chyba jest teraz gra jedna bardziej z popularnych, może tutaj ktoś mnie polubi? Mam nadzieję, że znajdę jakąś spoko mordkę. O, tam widzę kogoś, wydaje mi się, że ona jest sympatyczna. Myśli, kurczę, jej skin wydaje się bogaty, ale spróbuję, co mi szkodzi. Kurczę, trochę się stresuję, jak tak stoję koło niej. Ale dobra, muszę spróbować.
Co tak się gapisz, laska? Masz jakiś problem?
Hejka, sorki, zamyślałam się, co tam słychać?
Zacznijmy od tego, czy ty masz jakiś problem, czy co? Bo wydaje mi się, że się nie znamy, prawda?
Tak, racja, to nasze pierwsze spotkanie, kiedy się widzimy.
To jakim cudem masz czelność do mnie gadać? Jesteś bekońskim szczurem, nie masz prawa się do mnie odzywać. Czego chcesz ode mnie?
Pomyślałam, że jesteś bardzo ładna, no i może zostaniemy przyjaciółmi?
Przyjaciółmi? Bekony nigdy nie mają przyjaciół, trzymaj się daleko ode mnie. Nie mam zamiaru dostać choroby bekońskiej. Idę od ciebie, bo nie mogę na ciebie patrzeć.
O, w mordkę, totalnie w to nie wierzę. Jak ona mogła się tak zachować? Ja jej nic nawet nie zrobiłam, a ona już mnie zaczęła wyzywać.
Tutaj system. Masz jeszcze dwie próby. Znajdź przyjaciela. Jeśli nie znajdziesz, przegrywasz.
Ej, nie mówiłeś tego wcześniej, że mogę przegrać. Myślałam, że mogę szukać w nieskończoność.
Chyba sobie żartujesz. Pilnuj się i znajdź bestii. Poza tym nie pytałaś wcześniej o zasady.
Japidi to totalnie nie fair, to będzie teraz cięższe niż myślałam. W takim razie muszę patrzeć na skina, aby był przyjazny dla biedaków. Ej, tam widzę kogoś, może ją spytam Skibidi. Myśli, dobra, to jest moja druga szansa, aby zdobyć bestii. Mam nadzieję, że uda się teraz wykonać zadanie, ale może to być trudne. Hejka, czy ty jesteś właśnie teraz sama? Bo ja jestem sama i szukam jakiejś koleżanki do grania.
Wybacz, ale ja właśnie czekam na przyjaciół, ale dzięki za ofertę.
A czy możemy zostać bestii na przyszłość? Może kiedyś pogramy?
Niestety będzie ciężko, bo moja lista bestii jest już pełna i nie mam miejsca. Więc raczej nie ma szans na to, może kiedyś, za kilka lat.
Aha, okej, no spoko, rozumiem.
Coś jeszcze potrzebujesz? Jeśli nie, to idę, bo czekają na mnie.
Okej, raczej nic nie potrzebuję. Na razie, miłego grania.
Kurczę, ona była bardzo miła, ale niestety już ma pełno przyjaciół.
Ty przegrywie! Masz ostatnią szansę, aby to wygrać! Jeśli teraz nie znajdziesz, to przegrywasz turniej! Skup się lepiej, ty bekoniaro!
O nie, to moja ostatnia szansa, aby to wygrać. Kurczę, czuję to, że przegram i nie dostanę miliona robuxów. Dobra, tam widzę jakąś ziomalkę. Ona musi się zgodzić, aby się ze mną zakolegować. Myśli, kurczę, ona wygląda tak pięknie. Może mnie nie polubić, bo jestem bekonem, ale cóż, zaryzykuję. Siemanko, mordeczko, jesteś tam?
Cześć, w czym ci mogę pomóc? Bo dziwnie się zachowujesz, dołączyłaś i nic nie mówiłaś przez parę minut. Myślałam, że coś się stało, haha.
Znaczy problem jest taki, że jak widzisz, jestem bekonem. I mam taki problem, że nie mam żadnych przyjaciół na liście znajomych. I chciałabym w końcu znaleźć jakąś bestię, bo każdy mnie odrzuca.
Naprawdę, ale czemu tak się dzieje? Jesteś jakaś toksyczna czy co?
Nie coś ty! Wszyscy mnie hejtują, bo jestem biedna i jestem bekonem. Nie mam pojęcia, czemu ludzie tak myślą. To jest jakieś chore.
Czyli po prostu chcesz, abym została twoją bestii, czyli powiedziała tak?
Tak dokładnie. No i możemy też pograć potem, jak będziesz miała czas.
No mogę zostać. Widzę, że przeszłaś przez duża ilość smutnych wydarzeń. Nie sądziłam, że ludzie aż tak patrzą na skiny, to było modne kilka lat temu. Mi nie przeszkadza, czy ktoś jest bekonem, czy nie. Jestem Amelka, a ty jak masz na imię?
Ojejku, dziękuję ci. Mam na imię Vanessa. Bardzo miło cię poznać. Myśli. Orzesz w mordkę, nie wierzę w to. Wykonałam chyba to zadanie.
Haha, mi też bardzo miło poznać, na razie muszę lecieć. Ale dodam cię do listy znajomych i potem możemy pograć, okej?
Oki luzik, już cię dodaję, to potem się spiszemy, papa. Ale jaja udało mi się chyba zdobyć bestii. Nie było to w sumie takie trudne.
Gratulacje, pierwszy etap turnieju zakończony! Widzisz? Nie było to takie trudne, aby zdobyć bestii. W nagrodę dostajesz 200 tysięcy robuxów.
Orzesz w mordkę jeża. To nie był żart, faktycznie mam te robuxy. Jeszcze 4 te głupie zadania i będę milionerką. Muszę to wykonać. Jaka jest moja następna misja systemie? Powiedz mi.
Dołącz do kogoś do gry Steal a Brainrot. Spytaj go, aby nauczył cię grać, a następnie ukradnij mu wszystkie brainroty.
Co? Przecież to jest bardzo toksyczne. Najpierw ten ktoś mi pomoże, a potem będę musiała go okraść. Nie mogę się zachować jak jakaś chamska, to jest niedopuszczalne.
Czyli chcesz zwrócić mi swoje wszystkie robuxy?
Co? Jak to zwrócić? Nie mogę zostawić tych 200, co dostałam i to zakończyć?
Niestety nie. Musisz wykonać wszystko lub cofniemy to, co dostałaś.
Ja pidi, nienawidzę takich toksycznych gierek, ale cóż, muszę to zrobić. Mam nadzieję, że nikt tego potem nie rozpowie. Dobra, idę do tej gry poszukać kogoś.
W grze Steal a Brainrot.
Kurczę, najbardziej boli mnie to, że jak kogoś okradnę, to nie wiadomo, czy kiedyś go potem nie spotkam. Tamten ziomek wydaje się chyba na takiego, którego nigdy już więcej nie zobaczę. Podbiję do niego i zobaczymy, czy będzie chętny mi pomóc.
Cześć kolego, widzę, że dobrze sobie radzisz w tej gierce. Mam do ciebie małe pytanko, masz może chwilę czasu?
Myśli, co to za bekon? Dobra, nie będę toksyczny tym razem. No co tam? Pytaj śmiało, mam akurat chwilę wolnego czasu.
Czy mógłbyś mi pomóc w tej grze, jakoś wyjaśnić zasady i tak dalej? Totalnie tej gry nie rozumiem, jest taka skomplikowana.
Haha, no dobra, mogę ci na luzie to wytłumaczyć. Tylko w czym potrzebujesz pomocy?
No ogólnie we wszystkim, pierwszy raz w to gram i nic nie rozumiem.
Oki, to w takim razie zacznijmy od początku.
Mateusz wytłumaczył całą grę.
Oki super, wszystko już rozumiem. Jesteś taki kochany, że mi pomogłeś. Dziękuję ci za ten czas.
Tylko nie kochany, okej? Nie mów tak do mnie, koleżanko.
Ojejku, przepraszam, po prostu chciałam być miła. A możesz mi pokazać swoje wszystkie brainroty?
Myślę, że na luzie, patrz.
Myśli, kurczę, on jest taki miły i ja mam go okraść? Żal mi go będzie, jak mu wszystko ukradnę. On tak się starał, aby mi to wytłumaczyć. Ale dobra, robuxy są ważniejsze.
Halo, jesteś tam? Dlaczego mnie nie słuchasz?
Słucham cię, Mati, nie stresuj się, ale muszę coś zrobić.
Co niby zrobić? Możesz jaśniej mi to powiedzieć?
Vanessa okrada Matiego.
Ej, co ty zrobiłaś? Wszystko mi ukradłaś! Czy ty się dobrze czujesz? Tak się zachowujesz, bo ci pomogłem?
Wiem, wybacz, Mati, ale musiałam to zrobić. Może kiedyś ci powiem.
Co ty za farmazony gadasz, ty bekoński szczurze? Wiedziałem, że wam nie można pomagać. Nienawidzę cię. Oddawaj to w tym momencie.
Dobra, ja muszę lecieć, papa. Kurczę, ale on był na mnie zły. Chyba faktycznie mu zależało na tej grze. Halo, systemie, jesteś tam? Dlaczego nic nie aktualizujesz?
Spokojnie, Vanessa! Widzę, że wykonałaś kolejne zadanie. Gratulacje i już dostajesz kolejne robuxy.
O, kolejne 200 tysięcy robuxów z Kibidi. Teraz dawaj kolejne zadania, ale szybko. Chcę to już wykonywać.
Uspokój się, koleżanko, bądź cierpliwa, wszystko w swoim momencie.
To jakie jest w końcu to zadanie?
Dołącz do gry Da Hood i zniszcz pierwszą spotkaną osobę.
Haha, kojarzę tą gierkę, tylko jestem totalnym lamusem w to. Ale postaram się to jakoś wykonać. Dobra, idę.
15 minut później w grze Da Hood.
Myśli, o kurczę, jego na pewno od razu nie zniszczę. Spytam go o jakieś porady i z zaskoczenia go rozwalę. Hejka, kolego, mam pytanie do ciebie, bo widzę, że jesteś prosem.
No co tam, słodki bekonku?
Tylko proszę nie atakuj, bo od razu przegram.
Luzik, nie martw się, na atakuje innych bez powodu. Powiedz mi, jaki masz problem.
Powiedz mi, jak ty tak dobrze strzelasz? Ile w to grasz?
A to kurczę dosyć długa historia, ale prawie 2 lata, więc praktyka jest.
Myśli, kurczę, nie ma szans, że co rozwalę. Pewnie nie zdążę mu sprzedać strzała, a on już mnie zniszczy.
Halo, jesteś tam? Czemu się nie odzywasz?
Tak, jestem, jestem. A możesz mi jakieś tipy pokazać?
No spoko, to chodź za mną.
Gabryś pokazał Vanessie różne wskazówki.
Ojejku, dziękuję, jesteś niesamowity, mam ostatnią prośbę.
Tak, pytaj śmiało, mam jeszcze parę minut, to pomogę.
Czy mógłbyś pożyczyć na chwilę wszystkie swoje bronie?
Wiesz co, raczej będzie ciężko, chcę jeszcze trochę pograć.
Ale na chwilkę pliska.
No dobra, masz, ale oddaj zaraz, bo chcę dalej grać.
Gabryś daje na chwilę bronię Vanessie.
Myśli, kurczę, ale to będzie szczurowate, haha.
Mam nadzieję, że nie będzie taki wkurzony, jak go teraz rozwalę.
No i jak, możesz już oddać, bo spieszy mi się.
Vanessa rozwala Gabrysia.
Ej, coś ty zrobiła, dobrze się czujesz?
Haha, sorki, ale musiałam to zrobić. Dobra, muszę lecieć.
Ej, a co z moimi broniami? Oddaj mi je chociaż.
Nie wiem jak stary, muszę uciekać, papa.
Co za chamski, głupi bekon, jak mogłem jej uwierzyć? Nigdy już bekonowi nie zaufam, co za wredny szczur. I to w dodatku dziewczyna była. Dziapidi, wszystko straciłem.
W tym samym czasie u Vanessy.
Kurczę, ale on musi być teraz na mnie wkurzony. Założę się, że on już nigdy nikomu nie pomoże przeze mnie. Ale czego się nie zrobi dla Robuxów? Halo systemie, jesteś tam?
Jestem, jestem! Gratuluję ukończenia zadania! Wykonałaś to wszystko perfekcyjnie! W sumie nie sądziłem, że wykonasz to tak szybko. Oto twoje 200 tysięcy robuxów!
Haha, mam już 600 tysięcy Robuxów, ale jestem bogata. Jeszcze dwa zadania mi do końca zostały. Kiedy ogarnę jeszcze więcej Robuxów, to od razu zmieniam swojego skina. Systemie, daj mi kolejne zadanie, chcę dalej to wykonywać.
Dobrze, twoje zadanie to, aby powiedzieć komuś, że jest brzydki. Albo możesz się z kimś pokłócić.
Okej, w sumie to brzmi bardzo łatwo. Zrobię to dla tych Robuxów. Pójdę w tym przypadku na Brookhaven kogoś poszukać. Może akurat kogoś znajdę, to go powyzywam XD.
Vanessa dołącza na Brookhaven.
Kurczę, ale tu jest graczy. W sumie nie będzie problemu z wyborem. Ale lipa taka, że większość osób jest w grupkach. Wolałabym jakąś pojedynczą osobę, aby na mnie inni nie naskoczyli.
O, hejka koleżanko, pamiętasz mnie może?
Myśli, ej, to jest ta dziewczyna, co zgodziła się być moją bestii. Tak, oczywiście, że pamiętam.
Co ciekawego robisz? Spotkałaś jakichś nowych przyjaciół?
W sumie to od ostatniego razu tylko ciebie poznałam. Kurczę, może z nią się pokłócę. I tak się dobrze nie znamy. Tylko ona jest taka pomocna i wydaje się bardzo miła. Ale w sumie co mi z tej znajomości? Robuxy są ważniejsze. Jak będę miała robuxy, to będę miała pełno bestii.
Ej, jak coś, to mam grupkę, chcesz, może do mnie dołączyć?
Możesz przestać ciągle gadać? Jesteś taka irytująca.
Co ty gadasz? Ja nic wcześniej nie gadałam. Może kogoś ze mną pomyliłaś, miałyśmy być bestii, nie pamiętasz?
No wiem, kim jesteś, nie udawaj jakiejś wyjątkowej, bo jesteś nikim. Jak ciebie słucham, to czuję, że zaraz będę chora na szczurowatość.
Myślałam, że chcesz się naprawdę zakolegować. W takim razie, no cóż, chyba nic między nami nie będzie. A marzyłam o bestii.
Skończ udawać niewinną koleżankę. Za plecami mnie obgadujesz pewnie. Mówisz rzeczy, że jestem brzydka i biedna, znam się na was.
Co? Ja nigdy takich rzeczy za plecami nie mówiłam o tobie. Poza tym nikt z moich znajomych cię nie zna. Może to jakieś nieporozumienie? Myślałam, że naprawdę jesteśmy przyjaciółmi.
Haha, przyjaciółmi, kto by chciał się z tobą kolegować? Jesteś ohydnie brzydka i w dodatku śmierdzisz.
Ale ty jesteś wredna i toksyczna. Totalnie tego nie rozumiem. Chciałam ci pomóc, a ty mnie traktujesz jak jakiegoś wroga. Czemu mnie tak traktujesz? Nie potrafię w to uwierzyć.
Bo na to zasługujesz, ty wredna żmijo, skibidi.
Ludzie chyba mają faktycznie rację z tymi bekonami. Najpierw im pomożesz, a potem cię zdradzą i oplują. Już nigdy bestii, która jest bekonem, zawiodłam się na tobie.
Bo co? Bo jesteś bogatsza ode mnie? Masz ograniczony mózg? Powiem ci tyle, że już jestem bogata, na pewno bogatsza od ciebie. Więc i tak nie chcę mieć takiej biedaczki obok siebie jak ty.
Ja Pidi, dobrze, że nie zostaliśmy jeszcze bestii na 100%. Usuwam cię z listy znajomych, ty wredny szczurze. Mam nadzieję, że już cię nie zobaczę.
Kurczę, trochę mi się jej żal zrobiło, ale cóż, muszę mieć te robuxy. Poza tym, jak wykonam wszystkie misje, to napiszę do Lianki. Bo tak naprawdę ona jest moją jedyną prawdziwą bestii. Systemie, gdzie moje robuxy?
Witaj, Vanesso! Gratuluję ukończenia zadania. Oto kolejna twoja porcja robuxów.
Aha, super, dziękuję. To teraz czas na ostatnie zadanie.
Niestety mam problem wygenerować kolejne zadanie. Zróbmy sobie przerwę na parę godzin.
Okej, rozumiem, ale pospiesz się. Chcę już to wszystko skończyć. Nie mogę się doczekać miliona robuxów na moim koncie. Olianka jest dostępna. Napiszę do niej, może akurat w coś teraz gra.
W tym samym czasie na grupce Uliany.
Siemanko mordeczki, coś się stało, że tacy źli jesteście. Czuję tutaj negatywną atmosferę.
Każdy powiedział, że nienawidzi bekonów.
Ojejku, co się takiego stało, że nie lubicie?
Spotkałam dzisiaj bekona i wydawał się mega spoko. Spytała mnie, czy będę jej bestii, to się zgodziłam. A po kilku godzinach zaczęła mnie obrażać i powiedziała, że jestem szczurem. No i jeszcze inne złe określenia, ale to było toksyczne.
Ojejku, to brzmi naprawdę strasznie. Coś ci jeszcze powiedziała oprócz tego?
Tak, powiedziała mi, że jestem brzydka, fałszywa i że ją obgaduję za plecami XD, a nawet nikomu jej nie przedstawiałam. Nie ogarniam tych bekonów i ich zachowania. Ludzie chyba mają rację.
Ej, to serio brzmi strasznie, współczuję ci takiej akcji. Nie przejmuj się, pewnie to już nigdy nie powtórzy. Poza tym jesteś bardzo piękną dziewczyną i nie jesteś brzydka.
Dokładnie, to tylko bekon, biedak i bez żadnej kultury.
A ty, Mati, czemu nie lubisz bekonów? Coś się stało?
Ja miałem w sumie gorszą akcję, jakaś bekonica poprosiła mnie o pomoc. To jej wytłumaczyłem grę Steal a Brainrot. Graliśmy jakieś pół godziny czasu, wydawała się mega spoko osobą. I nie zgadniecie, co na koniec odwaliła! Tak mnie zagadała, że ukradła mi wszystkie brainroty. Takie zachowanie jest niedopuszczalne przecież.
Ja Pidi, serio? Pomogłeś jej, a ona cię na końcu okradła?
Tak, już nigdy nikomu nie pomogę. Wszystko musiałem od nowa robić.
Stary, miałem podobną akcję, ale to wszystko łączy się w całość. To brzmi, jakbyśmy spotkali tą samą osobę, ale to może zbieg okoliczności. Ja grałem w Dahut i mnie bekonka poprosiła o pomoc. Wszystko wytłumaczyłem, a na koniec ukradła mi bronię i mnie zniszczyła.
Faktycznie, brzmi to bardzo podobnie jak u mnie, tylko inna gra.
No, nigdy nie możemy już ufać bekonom, to wredne szczury fałszywe.
Bardzo smutno się tego słucha, ale muszę was o coś spytać. Otóż mam taką bestię, którą chcę dodać do grupki i jest problem. Bo ona jest bekonem, ale uwierzcie mi, że jest bardzo fajną dziewczyną.
No dobra, akurat na to możemy przymknąć oko, myślę.
A wy chłopaki co myślicie? Na pewno was nie okradnie ani nie zrobi nic złego.
Dla mnie spoko, bo będziemy mieli do niej zaufanie.
Jeśli chodzi o mnie, to też git, tylko żadnych innych bekonów.
Dobra, to w takim razie lecę do niej, muszę z nią pogadać.
Na czacie prywatnym.
Olianka, właśnie cię szukałam, bo chciałam z tobą pogadać.
Haha, widzisz, nadajemy na tych samych falach. Gadałam na grupce i mówiłam, że chcecie dodać do grupki.
Co, że mnie do twojej grupki?
Tak, zapomniałaś, co powiedziałaś ostatnim razem? Powiedziałaś, że wbijesz. Nie stresuj się, oni są spoko i nie są toksyczni. Polubisz ich, uwierz mi. I nie musisz myśleć o tym, że jesteś bekonem.
Nie jestem już bekonem bestii.
Co masz na myśli, bo nadal masz skina bekona?
Wiem, nieważne, później o tym pogadamy, okej?
Spoko, jak tam wolisz, to co jesteś gotowa, abym cię dodała do grupki?
No dobra, nie ma problemu, daj mi chwilkę. Idź już na grupkę, a ja do ciebie zaraz dołączę, oki.
Nie ma problemu, to lecę tam i wyślę ci zaproszenie. Do zobaczenia, bestii papa!
Dobra, w końcu będę miała nowych przyjaciół. Muszę zmienić swojego skina. Ej, zaraz, czemu nie mogę użyć moich robuxów? Halo, system!
Aby zmienić skina, musisz wykonać wszystkie swoje zadania.
To w takim razie daj mi ostatnią misję do wykonania.
Ostatnie zadanie jest bardzo interesujące. Musisz uderzyć swoją najlepszą bestię, aby dostać milion robuxów.
Czy ty sobie jaja robisz? Nie mogę tego zrobić. Daj mi inne zadanie. Halo, czy ty mnie słyszysz, co powiedziałam? Daj coś innego. Systemie, wracaj tutaj. To jest powalone, nie mogę tego zrobić. Ja pidi, dobra, idę na grupkę. Nie chcę tego słuchać.
Tymczasem na grupce.
I jak tam, Lianka, gdzie jest twoja bestii? Mówiłaś, że dołączy.
Wiesz co, potrzebuję pewnie trochę czasu, aby się ogarnąć. Ona jest trochę wstydliwa i nie lubi tego, że jest bekonem. Tylko proszę nie wyzywajcie jej i tak dalej, pliska.
No wiemy o tym, dobrze wiesz, że nie jesteśmy toksyczni. Zawsze jesteśmy chętni do pomocy.
O, w końcu Waneska dołączyłaś do nas. Wiesz, ile na ciebie czekaliśmy? Witaj w naszej skromnej rodzinnej grupce. To są moi najlepsi przyjaciele. Fajnie, że się teraz poznacie.
Ej, to jest ona.
Czekaj, czy ja dobrze widzę, to ten bekon.
Ej, ona mnie też strollowała.
O w mordkę, co wy tutaj robicie? Wy się wszyscy znacie?
Czekaj, wy się wszyscy znacie nawzajem?
Janka to jest twoja bestii? Potwierdź nam to jeszcze raz.
Tak, to moja najlepsza bestii.
Powiedziałaś nam, że jest grzeczna i przyjacielska, co ty z drzewa spadłaś?
Nie rozumiem, ona przecież taka jest. W czym wy macie problem?
O, w mordkę to chyba cię w konia zrobiła, bo to jest ten bekon, o którym mówiłem.
No jest to powalone, że spotkaliśmy tego samego bekona. I takie podłe rzeczy nam zrobił, to jest nie do wybaczenia. Jak można być tak toksycznym i wrednym, aby takie coś robić?
Jakim cudem ty masz taką bestię, Janka? Masz świadomość, kim ona jest?
Myśli, ale jaja, co ja mam teraz zrobić? To są jej przyjaciele.
Nawet nie wiem, jak to mam wszystko wyjaśnić. I jak mogłam trafić samych jej przyjaciół, to jakiś koszmar.
Vanessa, twoja misja jeszcze nie jest wykonana, pamiętasz?
Dlaczego ja cały czas głos tego systemu mam w głowie? Zobacz, systemie, jakie problemy narobiłeś.
Nie martw się tym, jak coś tylko ty mnie słyszysz. Pamiętasz dalej o swojej misji, aby dostać wszystkie robuxy? Idę już, papa!
Nie czekaj, czekaj, systemie.
O czym wy do jasnego szczura gadacie? Wydaje mi się, że zaszło jakieś nieporozumienie. Vanessa nie jest tego typu osobą, aby robić takie rzeczy, jak mówicie. A ty, bestii, nie bądź taka cicha i powiedz coś, że to nie ty i to jakaś pomyłka.
Wiecie co, w sumie to sama nie wiem. Myśli, nie wiem, jak to powiedzieć, że to jest prawda. Muszę powiedzieć o swoich zadaniach, wtedy mi wybaczy.
Ej, Vanessa, pamiętasz o zasadach? Nic nikomu nie mów, bo robuxy znikną. Ani słowa o twoich zadaniach. Nikt tego nie może wiedzieć.
Popatrzcie na nią, ona nawet nic nie mówi.
Bo to bekon o dwóch fałszywych twarzach, nie ma nic na wytłumaczenie.
Vanessa, powiedz coś proszę na ten temat. Co ja mam o tym myśleć? Błagam cię, daj znać, że to nie ty.
Uderz teraz Lianę, aby zakończyć zadanie.
Słyszysz mnie tam, Vanessa?
Uderz ją, uderz ją!
Japidi chyba jej internet wywaliło, może zaraz do nas wróci. Bądźcie spokojni, zaraz wszystko naprawimy.
Nagle Vanessa uderza Lianę.
Zamknij się już, bo robisz się irytująca, ty szczurze. O, w mordkę ja to zrobiłam. Wybacz, Lianka, nie miałam tego na myśli.
Gratulacje, ukończyłaś wszystkie zadania. Miłego dnia!
Totalnie nie wierzę w to, co ty robisz. Dlaczego mnie uderzyłaś? Czy to jest wszystko prawda, co oni mówili?
Lianka, musimy ją wywalić z grupki, nie zasługuje tutaj być.
Tak, Amelka ma rację, nie chcę takich ludzi w grupce.
Wybaczcie, nie chciałam wam tego zrobić. Przepraszam jeszcze raz za to wszystko, to nie moja wina.
Zamknij się, wylatujesz z grupki, mamy gdzieś twoje przeprosiny.
Bestii, nie możemy takiego czegoś akceptować, wybacz.
Nie proszę, proszę.
Vanessa zostaje wyrzucona z grupki.
O nie, jaka ja byłam głupia, dlaczego tak bardzo chciałam tych robuxów. Nie warto wszystkiego jednak robić dla pieniędzy.
Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz koniec i zostawcie łapkę w górę. Wtedy macie większą szansę na wygraną Robuxów.